Siemanko widzowie, jak pewnie wiecie, wymieniłem autko na większe, wygodniejsze, żeby móc robić więcej kontentu wędkarskiego i łatwiej się przemieszczać z łódką. Ale jak nowe auto, to i też nowe ubezpieczenie, bo takie auto trzeba ubezpieczyć. I z pomocą przychodzi wam Mubi. Mubi to porównywarka polis ubezpieczeniowych, gdzie znajdziecie dla siebie najkorzystniejszą ofertę. U mnie wychodzi to około 20 tysięcy złotych, no jest to niemała kwota, ale gdybym użył swojego kodu, to dostałbym od Mubi 150 złotych.
Ha.
I ty też możesz zgarnąć te 150 złotych, korzystając z mojego linku pod filmem. Mało tego, Mubi przygotowuje dla ciebie, drogi widzu, twój własny kod. Jeśli twój znajomy skorzysta z niego i ubezpieczy swoje auto, to otrzymasz 50 zł i tak aż do 2000 zł. Pochwalcie się w komentarzu, jakimi autami jeździcie i na ile Mubi wyceniło waszą polisę. Pozdrawiam. No i witam widzowie, witam w Nowym Sączu. Dojechaliśmy na miejsce, aczkolwiek sprawa wygląda tak, że nie dogadaliśmy się, zaszło małe nieporozumienie i okazało się, że łódka jest przewidywana na odbiór na późniejszą trochę godzinę, także mamy niecałe 2 godzinki, żeby pozwiedzać sobie Nowy Sącz.
Aha.
Skoczymy sobie na jedzonko. Chcesz zjeść coś?
No zjemy coś, nie?
No to jemy, to idziemy do restauracji coś zjeść. Jak ci się podoba miasto?
Beton.
Zalane betonem, no ale co, same bogole tu mieszkają, takie fury tu jeżdżą, że ta moja X5 to szrot
Chuj. M3 stało <laughs> przy drodze, chłopie. Z karteczką sprzedam. Przy drodze.
jak w Poznaniu na giełdzie w czwartki.
Tak.
Ale trochę mnie martwi droga. Od Krakowa do Nowego Sącza to jechaliśmy takimi dziurami i takimi wąskimi drogami, że ja nie wiem, jak z tą łódką przejadę. No nic, idziemy coś zjeść.
Siema. W tym Wisłoka czy Iglopol? Kopie, nie interesuje mnie to.
To barszcz czerwony z uszkami mięsno-kapuścianymi i pierogi.
Co zamówiłeś? Mięso kapuściane.
Nie, pierogi zwykłe, kapusta grzyby. I takie same zamówiłeś.
Nie, mięso kapuściane.
Nie, nie, nie.
Nie.
Mięsno kapuściane to były do barszczu. Głodny jestem.
O, jaki dobry rosołek, widzowie.
Co?
Co tam na rączce?
O, Kasju.
No, okej.
No wstyd takim brudnym autem nową łódkę odbierać, no to trzeba by to umyć, nie?
Ale pojedlimy chociaż.
Pojedli, popili, znaczy nie to co bym chciał, ale na piwko przyjdzie czas.
A.
Jak myślisz, piwka? Dobra, na 15, na bogato. Szybko, k***a, bo czas mało, pieniądze lecą.
Ha. Ej, jakie odcinki z ten, nie odcinki, tylko przebitki z mycia auta, <laughs> kurwa. Połowę filmu mycia auta. <laughs> Zajebiście. Kurwa.
I co, autko umyte, teraz już nie będzie wstydu odbierać łódki. No i jedziemy do siedziby sklepu wędkarskiego i tam się spotkamy na miejscu z majstrami. I mam nadzieję, że Lalunia będzie tam już czekała. Przejdziemy krótkie szkolenie, poznamy pełną specyfikację. No i co, nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać, aż ją zabiorę do domu i na rybki. Patrz, jakie balony dla nas przygotowali. Czego mnie k***a zdjęcia robią? Gdzie? Do tyłu, bo mam nie widzieć. Aha, chyba bo ja w gorącej wodzie kąpany. No nic, to idziemy. Siemano.
Chyba nie ma owijania, dawaj. Jest łódka.
Gdzie?
Tu!
Chyba. No i to mi się podoba.
Dawaj, ściągaj. A, szampan trzeba będzie szczelić.
Teraz to, na co wszyscy czekali.
Tak.
Na tym będziemy nie łowić.
No.
Ale bana! Ale pa!
Ej, zobaczyliście ten zawód jakby po minie Tuszola? Patrzcie. Patrzcie. Patrzcie.
Łowić. Ale bana!
Ale dojebana. Takie, ale dojebana, żeby im przykro nie było. <laughs> No ni chuja to nie jest dojebane. Jeszcze raz.
Będzie szczelić.
Teraz to, na co wszyscy czekali.
Tak.
Na tym będziemy nie łowić. Ale bana!
<laughs>
Ale pa! Dzik! Jest dzik!
Patrz, jest tak.
No guziec jest, kurwa.
Tu masz silniki, koło fortuny jest.
Kurwa. Obol mnie tam do przodu, no. Bo mnie znosi, ty, ale wieje. No, bana.
Ale patrz, jak on jest zażenowany, ej. Jaki on zażenowany jest, kurwa. Ale go jest zażenowany. Patrz, ja nie wiem, co ma powiedzieć, kurwa. Spodziewał się Vipera, a tu kurwa, chopie Fiat Punto, kurwa. <laughs>
Napęd masz, zaraz będziemy wodować.
Ale taki tylko, co to jest za gówno te koło fortuny, ja mam lepsze.
A to się nie rozp***ala chociaż.
Słuchaj, bo zaraz będziesz pieszo do Poznania wracał. Zajebiste, pomóż mi wejść, bo jak dolnie zaraz tam
Zajebiste, <laughs> jaki kurwa zażenowany. <laughs> O kurwa, jaki zażenowany, kurwa. Tusza.
Gość chce dobrze. Ej, on chce dobrze, w sensie, wiecie, żeby dziadostwa nie zrobić na nagrywkach i w ogóle, nie? Ej, jak ja bym to zobaczył, to ja bym powiedział, ale chujnia. Od razu bym tak powiedział, nie? A on próbuje wyjść z tej sytuacji, ale ni chuja nic z tego nie będzie.
Ta przyczepa to...
Mieścisz się tam z Dzinoldem? Albo z bandurą?
Nie, oni będą za łódką płynąć.
A.
Co ty?
Tu masz pięknie zrobioną dupę dzika, żebyś mógł zobaczyć. Tu jest dupa dzika.
Tu jest dupa dzika, a tam jest rydzika, dobra.
Tak. Tu jest tuszol.
Ale fajna, bo może lekka, może na plecy
Dobra łódka.
Tak, tak.
Co to? Kosiak głupoty gada. <laughs>
Bandury, jakbyś potrzebował. Piracką flagę ci ogarniemy.
No, linę pod...
Ej, lejemy ją? Trzeba ją zlać, nie?
No jasne, trzeba ją
Musi być, inaczej nie będzie łowić, nie?
Ło.
Po cichu! Po cichu!
Ochrzczona! Bezalkoholowy? A, bezalkoholowy. Dziękuję wam bardzo. Mokre łapą za.
No dobra, ale łódka jak? Jest okej, tak jak miał być, wszystko w zamówieniach, nie?
Wymarzona.
Tak.
Lepsze nie mogą sobie wymarzyć.
Ja
Palinówę 20 założę i będę fruwał.
O kurwa, będzie Przyjechała druga łódka, bo tamta mówi, że ci się nie podoba. No słaba.
Ale pynera. Ja p***ole, panie. Nie no, wolę tamtą.
No.
Jeszcze.
Tamta to są krzaki?
Ha, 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 ha.
Dobra, nie ma problemu.
Wiem.
Tylko się będzie k***a brudzić od szlamu, od ryby. Nie no, ja pierdzielę.
A teraz będziesz jak Budda jechał, wiesz. Całą Polskę, to wszyscy będą relacje robić, wiesz. Zielony, a...
Nie przeciąży się?
Nie.
Możesz sobie wskakiwać.
Można wskakiwać.
Śmiało.
Tamta na targach była zrobiona na sztukę, to jest zrobiona, wiesz, to jak trzeba.
No.
Konkretnie. Tam sobie siądź może.
No.
Tu sobie będę grał w CS-a.
Tak, z obsługi, z elektroniki. Tu masz załącznik główny prądu.
Zasilania.
Tak, to jest na jedynce masz całą łódkę, oprócz echosond.
Ta łódka oprócz sondy.
Tak, 1 plus 2, czyli na dół.
Ej, ale taka łódka, to ona kosztuje w chuj siana, nie? Widzowie.
Masz echosondę razem z łódką.
W chuj siana.
Możesz włączyć też same echosondy. Tu masz pompę na tankowanie na żywą rybę. To jest pompa zęzowa.
Tu masz bakistę na żywą rybę. Jakbyś potrzebował suma łowić, to tutaj to zalewasz wodą i wpierdalasz
Tak.
A, ale muszę zalać, tak?
tutaj żywca. Tak.
Tak, i jak jesteś na wodzie, zalewasz sobie wodą.
Ale to automatycznie zalewa.
No nie, no bo załącza i ona zalewa się już.
A zalewać.
Następna rzecz to masz światła, czyli kokpitowe, cały pokład i bakisty wewnątrz się świecą, czyli masz całe podświetlenie. Teraz nie widać, bo jest duże światło, nie?
No.
Czy tam Mazur?
I running lights, czyli jak się odwrócisz, to masz światło
No taka łódka to 100k plus.
Ty nie no.
czołowe i zielone, czerwone z przodu nawigacyjnie,
Na pewno.
To masz obowiązkowe za granicą.
nie?
No tak, no.
No i masz tutaj USB, zapalniczkę i stan jest na piwko i jest stan też naładowania tego akumulatora, który zarządza jakby całą, to masz zasilanie echosond.
No i na piwko jest.
Folię ci zostawiłem, bo fajnie się folię ściąga.
Experience unboxing zostawiłeś mi.
Tak, masz dziewiątkę u góry, też opisane masz tutaj zasilania, która jest dziewiątka, która 12, masz wpięcia, łapiesz, wyciągasz, na przykład jak sobie gdzieś jedziesz, możesz sobie ściągnąć te echosondy.
Mhm.
Tu masz pilota do dziobówki.
Czy będzie CS Bungee dzisiaj? No nie wiem, czy chłopaki będą chcieli grać. Co?
Dziobówkę masz w tym momencie zablokowaną do jazdy.
Pyszna, no. A co?
Zablokowane. Teraz fajnie, bo ona jak jedzie, ona ma tutaj głowę i ona skacze, nie?
No, nie skacz.
W tym momencie jest zablokowana. Odkręcasz sobie lekko to, tu poluzowujesz łapę i możesz sobie ją położyć wzdłuż burty najlepiej, żeby się nie czepiały tam jakieś przynęty czy coś. I zakręcasz sobie, zostawiasz ją tak do łowienia.
No.
Aha, jakbyś przeciążył na przykład, byś płynął na dużych obrotach i byś, nie wiem, kable przegrzał, czy za duże obciążenie będzie na silnik, to tutaj masz, musisz o tym pamiętać, wyłącznik, on wtedy kliknie tak i rozłączy nam prąd.
Kluski, kluski. Na ostro. Z doniczki?
Możesz też tym wyłączyć, odłączyć silnik, ale nie wyciągać tego, a odłączyć to.
Nie, to taka moja miska. Taka duża.
Jak Tomek będzie, pokażę Ci, aplikacja jest do
Ja w ogóle, widzowie, bardzo lubię zupy. Strasznie lubię zupy. I ja jem właśnie z takiej michy. Taka, wiecie, większa. Bo ja takim talerzem bym się nie zadowolił.
dziobówki z Minn Koty, możesz sterować dużo więcej funkcji niż pilot. Daje Ci aplikacja na telefonie, jeśli chodzi o dziobówkę.
Ale.
Świetna sprawa.
Ja mam na sztywno na tym.
Motyl castingowy jest wyciągany, także jeśli go nie potrzebujesz na ryby, bo zajmuje Ci dużo miejsca, to go wyciągasz, cała rura wychodzi i zostawiasz sobie w garażu.
A on się mieści gdzieś tutaj?
Ja p***ole. Tylko to mogę powiedzieć. No co mam powiedzieć, że co, spełnienie marzeń.
Zadowolony?
Stary to się chyba poryczy. Nie będzie chciał swoją jeździć. Będzie miałczał, że musiał go zabierać na ryby.
A to tylko 4-metrowa.
Ale jakie to?
No to jest najmniejsza nasza.
To jest najmniejsze.
Tak, ale ta szerokość 190 robi robotę tutaj.
Nie, fajnie, bo naprawdę dużo miejsca, no.
No.
Ahoj widzowie! Witam serdecznie! Z racji tego, że sklep wędkarski dostarczył mi taką piękną łajbę, to mam dla was malutki konkursik. Jedyne co musisz zrobić, żeby wygrać ten oto zestaw spinningowy, wędeczka plus zestaw przynęt oraz tą piękną czapkę, to musisz
Zestaw spinningowy, a kołowrotka kurwa już nie dali.
zaobserwować koniecznie na Instagramie sklepwędkarski.pl oraz wrzucić na swojego Instagrama zdjęcie, jak spędzasz czas nad wodą. I do tego zdjęcia musisz dodać hashtag łódka Tuszola bez polskich znaków. Zwycięzcę wybierzemy 15 maja, ja razem ze sklepem wędkarskim, także powodzenia, bierzcie się do roboty, a ja zasuwam na ryby. Jazda tam!
Co?
Jak ci będzie prądu brakowało, to dokładaj taki.
Brak mi słów, brak mi słów. Teraz mi będą cisnąć.
Tyle chyba, nie?
Ej, więcej sprzętu jak talentu, ej.
Trzeba się wykazać, kurde.
No i będzie trzeba się wykazać w tym roku. Ten rok na to będzie, ten sezon.
Pomożemy.
No i co widzowie, koniec tego vloga dzisiejszego.
Co jadłem?
No marzenie spełnione, kolejne.
Jak podoba się, Tushi?
Nie. Ja w ogóle, ja ogólnie śniadań nie jem, widzowie. Ja w ogóle śniadania nie jem. Ja dopiero jem obiad. Czekajcie, tylko zaniosę to.
Teraz widzowie coś słodkiego.
No nie mam słów. Jest cudowna, jest cudowna naprawdę.
Teraz tylko pobijać rekordy, nie?
Teraz tylko bić rekordy i łowić. Nic tylko łowić. Mam nadzieję, że się nie zatopię.
<laughs> Nie no, dasz radę.
A wy mi pewnie gdzieś tam dziurę od spodu zrobiliście.
Ta, a jak? Dokładnie, specjalnie.
Na jakiś klej, co puści po czasie i
Wiesz, jak ktoś za ciężki siądzie, nie wiem, może bandura czy coś, to pójdzie na dno, nie?
No ale on w ogóle nie ma wejścia na tą łódkę, nie ma opcji, nie ma opcji.
A, nie ma wjazdu.
Takiego chamstwa nie wpuszczam na łódkę.
Dobra, Tusi, dzięki jeszcze raz, dzięki za odwiedziny.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Może widzimy się na rybach gdzieś.
Także dziękuję wam bardzo widzowie, że byliście razem ze mną w tej cudownej podróży. I co?
Ja też byłem. A, narka.
Życzę wam, żeby wam się powodziło, tak i mi się powodzi.
A my to jedziemy.
A my jedziemy do domu.
Nie no, fajnie. Fajnie. Ja tam widzowie zawsze Tuszolowi kibicuję. Także można powiedzieć, że cieszę się jego szczęściem.